Znajdujemy się w miejscowości Karłów. Jest to początek trasy na Szczeliniec Wielki, czyli Góry Stołowe. Podążamy do Szczelińca. Po drodze mamy różne knajpeczki, jakieś tam budeczki z jedzeniem. Na razie tak.
No, jeszcze są zamknięte, bo jeszcze jest godzina ósma rano.
Szlak wiedzie szlakiem żółtym, który ma około trzy i dwie dziesiąte kilometra i ma nam to zająć około dwóch godzin. Takie informacje znaleźliśmy, także zobaczymy, ile nam to zajmie faktycznie.
No to czas się wspinać. I jak widzimy, lewą stroną, tak.
Lewe wejście, prawe zejście.
Zejście.
Jest tutaj podobno sześćset pięćdziesiąt pięć schodów, które musimy teraz pokonać.
Sorry, ale liczyć nie będziemy.
Nie wiem, co wy sądzicie, ale nam się tu naprawdę podoba.
Trasa faktycznie póki co nie była jakaś strasznie ciężka. Przeszliśmy te sześćset ponad schodów. Nie liczyliśmy. Teraz jest bardzo lajtowo, jest chłodno między skałami. Nawet komary jeszcze nas nie pogryzły, chociaż nic czym nie spryskiwaliśmy się. Także super. Chwilami jest nawet dość wąsko. No i dochodzimy do schroniska Szczeliniec. A dokładnie nazywa się schronisko na Szczelińcu. Dojście do schroniska zajęło nam około czterdzieści minut, czyli po tych schodkach, potem troszkę płasko i jesteśmy. Stąd rozpościera się przepiękny widok na czeską stronę Gór Stołowych. Przy schronisku zaczyna się trasa turystyczna, która jest już płatna. Bilet kosztuje dziesięć złotych od osoby. Tą trasą dojdziemy do miejsca, z którego wyszliśmy, można powiedzieć, czyli wchodziliśmy lewymi schodkami, wrócimy prawymi, czyli wrócimy do Karłowa.
Lewymi schodami.
Jeśli ktoś sobie zostawił samochód w Pasterce, to niestety musi zejść innym zejściem. Trasa ta, nie wiem czy już mówiłam, zajmuje przejście około godziny.
I plus jest taki, że można płacić też kartą.
Tak.
Dobra, jak widzicie, jesteśmy przy Małpoludzie. No i ocencie sami.
No.
Kuchnia.
No już tak lepiej będzie.
Słuchajcie, to jest chyba najlepszy efekt.
Dla którego warto zapłacić dziesięć złotych <laughs> za bilet.
Tak, tutaj zobaczcie, jaka jest zajebiście wąska szczelina.
U góry węższa, na dole troszkę szersza, że podobno da się przejść.
Tak, no. Nie, no myślę, że bez problemu, aczkolwiek
Są łańcuchy do asekuracji.
tak. Mam nadzieję, że kamera chociaż w połowie oddaje efekt. Okej. Jest tu dosyć mokro, więc dlatego jest, są te łańcuchy tu po lewej.
Mokro, bo słońce już tutaj praktycznie nie
Tak, słońce nie dochodzi. Ok, to teraz pokażę właśnie ten efekt. Zobaczcie. Kapitalna sprawa. A tak to wygląda już z samego dołu.
Tu nie ma wyjścia.
Słuchajcie, patrzcie. Skończyło się nam wyjście. Tu jest blokada. We are trapped.
Dlaczego?
Tam jest.
Kuchnia.
Czyli jednak jest wyjście.
Bo ja to już sta...
Jednak jest wyjście.
Tak, my musimy wejść aż na samą górę tam.
A pani już obczaiła.
Na sam, na sam szczyt tych. Pokaż.
To ja to... To było straszne.
Z jednej strony to tam wiesz, mniej nauczeni, a z drugiej strony może ja jakoś tak, nie wiem, wiesz, oni też charakteru może mniej, mniej będzie potrzeby, nie wiem, nie mam pojęcia.
Nie?
Co masz do powiedzenia?
No jest strasznie chwilami. Jest wąsko, ciemno, mokro.
Jest zajebiście. Zobaczcie, jak to wszystko wisi. No, fajnie, fajnie.
Myślisz, że to wyjdzie, nie?
Efekt zajebisty.
Zrobiliśmy takie fajne koło. Troszkę wieje, więc będzie słabo słychać. E, na wprost, na godzinie powiedzmy dwunastej, tam są takie szeregóweczki. E, to tam zostawiliśmy samochód.
I tam jest taki ostatni parking przed wejściem, czyli najbliższy parking do wejścia.
Tak, tak. A tutaj są te takie, widzicie, na, e, na środku właśnie takie knajpeczki. To tędy właśnie wchodziliśmy.
I tędy będziemy schodzić.
Zgadza się.